Z całej redpillowej terminologii pojęciem, które wywołuje największe emocje po stronie dziewczyn, jest ściana. No nie dziwię się, że wywołuje ono emocje, zwłaszcza że część chłopaków reaguje na tej zasadzie: aha, przywaliłaś ścianę, teraz już tylko wino i koty. No nie do końca tak działa, bo ściana to nie jest jakieś e, obiektywne zdarzenie. Ściana pojawia się w głowie kobiety i polega na uświadomieniu sobie, że nie jest już w stanie sama konkurować ze sobą ze swojej przeszłości. Jednym z objawów ściany jest narzekanie na to, że nie ma już dzisiaj prawdziwych mężczyzn, uciekanie się do czarów, zaklinanie rzeczywistości bardzo mocne. No i wtedy właśnie zaczynają się wszelkie te żale, że starsze kobiety są najlepsze, ale mężczyźni takich kobiet się po prostu boją. To jest słowo klucz. Mężczyźni boją się silnych, niezależnych kobiet, które czeka bardzo fajne spotkanie z winem i kotami. I to nie dlatego, że nie ma kolesi chętnych na związek z nią, tylko dlatego, że nie ma kolesi chętnych na związek z nią, którzy będą ją pociągali. Bo ci kolesie znajdują się, tak jak już wspomniałem wcześniej, w jej przeszłości.